Siemanko kochani, Damian Miszewski z tej strony z kanału Profilmowiec i dzisiaj porozmawiamy o temacie slow motion. Ostatnio widziałem film, teledysk mojego znajomego, dlatego nie pokażę tego teledysku tutaj, w którym operator nagrał materiał w 24 klatkach na sekundę, natomiast montażysta zwolnił ten materiał o 50%. I teraz jest pytanie, dlaczego nie można robić slow motion z materiału nagranego w 24 klatkach na sekundę? Jak już pewnie wiecie z mojego poprzedniego filmu, gdzieś tu będzie w rogu ekranu odnośnik, dlaczego nagrywam w 24 klatkach na sekundę. 24 klatki na sekundę to jest moment, w którym dla ludzkiego oka obraz jest płynny. I to jest jakby no taka minimalna wartość, przy której obraz dla ludzkiego oka będzie płynny. W innym przypadku, jeżeli obraz będzie nagrany w 50 klatkach czy 60 klatkach na sekundę, albo w 12 klatkach na sekundę, no to wtedy dla ludzkiego oka to będzie takie klatkowanie, to będzie nie do końca naturalne. I teraz tak, pokażę Wam przykład, bo specjalnie nagrałem. W 24 klatkach na sekundę jak sobie skaczę. I wszystko jest płynnie, obraz wygląda tak, jakbyśmy go oglądali na żywo. I teraz, co się stanie? Oczywiście to, że nie można zwolnić obrazu o 50%, to jest nieprawda, no bo każde ujęcie można zwolnić, tylko nie powinniśmy tego robić, o tak Wam powiem. I teraz tak, jeżeli weźmiemy speed duration i zwolnimy to o połowę, czyli 50%, to efekt będzie o taki. Rozumiecie już, o co chodzi? Jeżeli chcemy czasami w filmie uzyskać jakiś taki efekt, że coś jest nie tak, no nie, kiedyś w filmach były takie slow motion, było w ten sposób robione, ale tylko dlatego, że kamery nie były w stanie nagrywać większej ilości klatek. I tak to wyglądało. Natomiast zobaczcie materiał, który został nagrany w 120 klatkach na sekundę i zwolniony 5 razy, czyli jakby 20%. I wygląda to w ten sposób. Ruch jest płynny, jest bardziej naturalny i wtedy można robić slow motion. Jeżeli nagramy materiał w 60 klatkach na sekundę i zmniejszymy ten materiał do 40% szybkości odtwarzania, no to wtedy uzyskamy te 24 klatki na sekundę i będziemy mieć takie lekkie slow motion z 60 klatek. Natomiast tutaj, w tym momencie, kiedy materiał nagrany w 24 klatkach na sekundę zwolniliśmy o połowę, dostajemy 12 klatek na sekundę. I dlatego ten materiał wygląda tak, jak wygląda w tym momencie.
I tutaj możecie się przyczepić, że ok, robię takie jakieś szybkie ruchy, to może na ujęciu, w którym będę, nie wiem, bardziej naturalnie, na przykład po prostu wolno chodził, to będzie to inny efekt. No to tutaj specjalnie dla Was nagrałem to, jak idę. Zwykły, normalny chód do przodu. I teraz, jeżeli zwolnimy to o 50%, no to nie będzie to nadal za ciekawe. Widać te klatkowanie, widać, że to jest po prostu sztuczne. A materiał, w którym zostało to nagrane w 120 klatkach na sekundę i zwolnione o 5 razy zwolnione, czyli odtwarzane w 20% prędkości, wygląda to w ten sposób. I jest to ładny slow motion, ładne, płynne, wszystko ok. Co więcej, 120 klatek na sekundę, zróbmy taki eksperyment, zwolnimy to o 50%, czyli jeżeli to jest z automatu już przez kamerę moją Lumix zwolnione o 5%, to żeby to przyspieszyć do połowy, nie wiem, tutaj wchodzi <laughs> skomplikowana matematyka, ale żeby przyspieszyć to o połowę, inaczej, żeby materiał 120 klatek na sekundę zmniejszyć o połowę, czyli dwa razy wolniejszy, to musielibyśmy w momencie, kiedy mamy o 5 razy zwolnione, musielibyśmy tą pomnożyć razy 2,5. Skomplikowana matematyka. Jeżeli mamy materiał, który jest nagrany w 120 klatkach na sekundę, 120 razy 0,2, 20%. Daje to nam 24 klatki i dlatego ten materiał teraz jest taki płynny i ładnie wygląda. I teraz, żeby go przywrócić do 60 klatek, to musimy 60 klatek podzielić na 24, daje to nam 2,5. No, czyli musimy to zmniejszyć 250%. Wiem, skomplikowana matematyka, ale zaufajcie mi, to są poprawne obliczenia. I Enter. I teraz on jest odtwarzany dwa razy wolniej niż normalnie. I nadal jest płynny. Nie jest to... Nie razi to wzroku. Nie jest to jakoś... Porównajmy sobie, czy ten materiał w 24 klatkach na sekundę zwolniony o połowę wygląda w ten sposób i ten materiał z 120 klatek na sekundę zwolniony o 50%, czyli o połowę. No to jest o wiele bardziej płynny. I pomimo tego, że teoretycznie jest tu teraz 60 klatek na sekundę, to materiał nie wydaje nam się sztuczny, ponieważ jest odtwarzany w slow motion.
Natomiast gdybyśmy odtworzyli sobie materiał w 60 klatkach na sekundę w normalnym tempie, czyli te 60 klatek na sekundę byłoby, te 60 klatek trwałoby sekundę w każdej sekundzie, no to ten materiał by był sztuczny, wyglądałby jak z telefonu, czy jak z jakiegoś materiału telewizyjnego. W telewizji nagrywają w 50 klatkach na sekundę. U nas w Stanach nagrywają w 60 klatkach na sekundę. I wyglądałby to po prostu albo jak nagranie z telefonu, albo jak nagranie w telewizji, albo po prostu jak domowy, słabej jakości materiał. O tak. Natomiast jeżeli zwiększymy to o 500%, ten materiał, który był nagrany w 120 klatkach na sekundę, to oznacza, że teraz te 120 klatek faktycznie będzie się odtwarzało w sekundę. Czyli przyspieszyliśmy o 500% i wygląda to tak. I niby wygląda to na pierwszy rzut oka płynnie, ale wygląda jak nagranie z telefonu. Wygląda po prostu zbyt ostro, zbyt nienaturalnie. Te ręce w każdym punkcie są ostre. Jak porównamy to, to już przyspieszę, w normalnej prędkości, do mnie skaczącego w 24 klatkach na sekundę, to wygląda to normalnie. A jak porównamy to z mną skaczącym w ten sposób, no to jest różnica. Dlatego właśnie lepiej nagrywać w 24 klatkach na sekundę, jeżeli chcecie potem to w tym odtwarzać. Natomiast jeżeli robicie slow motion, chcecie zrobić slow motion na montażu, to wcześniej nagrajcie to w przynajmniej 60 klatkach na sekundę i zwolnijcie do 24 klatek na sekundę, czyli 40% prędkości, albo nagrajcie w 120 klatkach na sekundę i wtedy zwolnijcie to 5 razy, czyli szybkość odtwarzania 20%. I wtedy będziecie mieli ładne, płynne slow motion i wasze materiały będą lepszej jakości, przyjemniej będzie się to oglądało. Ode mnie to tyle. Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować ten kanał, żeby być na bieżąco, żeby dostawać więcej wiedzy, więcej tipów. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki, na razie.